Siemanko widzowie.
Dzień dobry wszystkim.
Kolejna aktualizacja odnośnie naszego mieszkania tutaj w Taszkencie, stolicy Uzbekistanu. Jeśli oglądaliście ostatni odcinek, to pewnie wiecie, że właśnie ostatnio zatrzymaliśmy się na czyszczeniu tego mieszkania. Była ekipa, która miała wszystkie zbędne rzeczy wyrzucić. Mieliśmy też to dograć, jak to mieszkanie wyglądało, ale zdążyliśmy się w międzyczasie pochorować. Teraz dopiero zobaczymy co i jak. A przy okazji co jeszcze będzie się dzisiaj działo.
Jedziemy dzisiaj ogólnie, żeby się dogadać z ekipą. Jedziemy z moimi wujkami, oni się znają na tym, więc tak, oni dopilnują, bo my wiadomo, że z Matim jesteśmy zieleni w tym.
I oni dopilnują, żeby nikt nas nie oszukał, nie?
Ja mogę na przykład tylko pokazywać, co ja chcę i żeby jak to wyglądało.
Na Pinterestie.
Na Pinterestie szukam inspiracji, nie? Ale nie, ogólnie tak, wujkowie się na tym bardzo dobrze znają. Ta ekipa będzie w ogóle znajomymi moich wujków, tak? Oni kiedyś razem pracowali w tej dziedzinie, bo teraz moi wujkowie trochę odeszli od tej dziedziny. My chcemy, żeby to było tak, żeby nie było tak, że ktoś robi elektrykę, ktoś robi tam, wiesz, montowanie tych rur, wszystkiego, tak?
Ktoś płytki, ktoś coś tam.
Tak, bo chcemy, żeby pod klucz było, czyli że na jedną cenę umawiamy się i ta ekipa nam robi wszystko, wszystko, tak? I my po prostu raz na jak się jedziemy dla was, pokazujemy, a wujkowie tam jadą, żeby to przypilnować, czy wszystko jest okej i jest równo i dobrze, nie? Przede wszystkim poprawnie. A też w ogóle jest ciekawe rzecz się wydarzyło. Jak już będzie w mieszkaniu, to ja wam opowiem takie dwie sprawy. Dobry jesteśmy, muszę po kluczy zadzwonić.
Kurde, o tej godzinie ta droga jest mega męcząca, nie? My mieszkamy aktualnie dosłownie po drugiej stronie miasta i jechaliśmy tutaj godzinę.
Oynada nomeringizni olgan ekan.
No korki są, nie?
Chiqasizmi yoki oynadan anaqa qilasizmi? Moja mama taka jest ufna, klucze zostawiła tutejszemu tak jakby damkomu, czyli że osoba zarządzająca całym domem.
Zarządzający człowiek.
Assalamu alaikum. Oturing.
Assalamu
Rahmat. Od mieszkania klucz, widzicie, jak to jest?
Ale pusta jest, to tam nie ma jeszcze co nabroić.
No tak, puste jest wszystko, nie? Ja już mam plan taki, że wejściowe drzwi w samym końcu zmieniamy. W samym końcu dnia, kiedy już się przeprowadzam tam i tyle.
Tak. A propos tych wejściowych drzwi, to w ogóle w komentarzach pod ostatnim filmem kochani widzowie napisali nam bardzo miłe rzeczy. Znaczy się miłe dla naszych portfeli, bo my tam oglądaliśmy jakieś rzeczy na bazarze, które można właśnie...
No.
No, jakieś rzeczy na bazarze do mieszkania potrzebne. I właśnie takie drzwi wejściowe mówiliście, że w Polsce są parę razy droższe i to był taki miód na nasze serca.
No, no, no. <laughs>
Ja w ogóle byłem przekonany, że to jest mega drogo, nie? $400 za takie drzwi, a widzowie...
No, ale da się stargować jeszcze z nim, wiesz? Tak z 10-15% obniżę.
Tak. Jeszcze zakładamy, że była jakieś 10% narzutki dodatkowej za to, że chodziłem z kamerą i nagrywałem. To jest niestety ciemna strona tego biznesu, bo jak wyczują obcokrajowca, to od razu zakładają, że jestem chodzącym bankomatem, a jest wprost przeciwnie. No dobra, chwila prawdy. Co tutaj się wydarzyło w tym mieszkaniu?
O.
Aha, światła nie ma, Mati.
Czemu nie ma?
No bo oni coś tam Aha, może odłączyli, żeby tutaj... Teraz wujka zapytam, może odłączyli. Sufit pod sufitem. O, i to jest taki betonny. I to też będzie do zniesienia. I jak tu będzie do zniesienia ta ściana, wiesz, o, ona jest taka, zobacz, cienka. A wiesz, dokąd ona wtedy będzie łazienka? Dokąd?
Aha, czyli parę centymetrów szersza, tak?
Bo ona chyba jest teraz dotąd, mi się wydaje, widzisz?
Nie, nie. Dalej. No ale dobra, co z tym światłem?
O.
O, no dobra, tak to się prezentuje póki co. Tutaj nie ma żadnej żarówki, żebym włączył, no ale tak, tutaj była łazienka. Już niewiele z tego zostało. Tutaj była jadalnia. Aha, tutaj była ściana, też już jej nie ma, tej ściany.
Nawet ketchup nie ma, to już dużo wyszło.
No i tutaj kuchnia. Kurde, ale parę jakichś śmieci zostało, nie? Powinni byli to pousuwać, wydaje mi się. Tutaj był też piekarnik, to ci robotnicy go komuś sprzedali za 120 tysięcy, z tego co kojarzę. No i w ogóle się wydarzyła też taka historia, że... No ale to zaraz Fara wam opowie. Jeszcze zobaczymy sobie, jak salon teraz się prezentuje. Prezentuje się w sposób następujący. To łóżko, co tutaj stoi, ono było tutaj chyba, w tej strefie, z tego co pamiętam. Ale też nie wiem, czemu go nie wyrzucili. Aha, dobra, już chyba wiem, bo ogólnie to tak naprawdę nasze śmieci jeszcze nie zostały wywiezione. Teraz mi się przypomniało. Jeszcze nie zostały wywiezione, bo no nie przyjechał ten samochód, co ma je zabrać. Ale ten ziomek właśnie, któremu klucze daliśmy, ten z tego damkonu, czyli ten zarządca tego budynku, on powiedział, że się tym zajmie i że to uprzędnie. Jest powyburzane to, co miało być wyburzone, ale nie jest jeszcze wszystko wyrzucone, nie? Ale ogólnie to się była jakaś akcja, nie?
I tak, była akcja taka, że jak tu łamali, bo wiesz, rury stare i tam zobacz, o, tu stoi to. Nie? Bo sąsiadów zatopiliśmy z dołu. Ale na szczęście to oni wynajmują i bez remontu taki stary dom, więc nic nie powiedzieli.
I nie wyrządziliśmy szkody żadnej, tak?
Tak, nic nie było.
No, bo tutaj co, zepsuli jakąś rurę i woda poleciała, tak?
Tak, woda zatopiła ich.
No.
Na początku nie widzieli, bo to nie pamiętasz, jaka była ściana zamurowana.
Pamiętam, właśnie na tej ścianie chyba, na tej były te karaluchy takie, czy co to było, jakieś robaki, nie?
No.
Czy to było na tej ścianie tutaj?
Na tej ścianie na kuchni to było.
Jak to wygląda? Bo widzowie już nam napisali, że musimy zrobić tą dezynfekcję w całym domu.
Raczej nie, wiesz, bo to jest tak, że my też jak się zmienialiśmy z pierwszego piętra na drugi, co teraz babcia mieszka, tam nie tylko tam, na podłodze jakie robaki byli, ja cię przysięgam, Mati.
Tam w tym domu, co babcia teraz jest, tak?
Odremontowaliśmy, normalnie jest wszystko.
No. Bo widzowie kochani właśnie napisaliście nam w komentarzach pod poprzednim filmem, że te robale, co tutaj mamy, były dokładnie tutaj gdzieś, jakieś takie siedlisko robaków, ale teraz nic nie widać. To będzie trzeba je właśnie usunąć w całym budynku, bo pewnie są w całym budynku.
No ale nie straszcie nas, tak chyba nie będzie. Nie, no bo patrzcie, parę dni temu tutaj posprzątali i nic nie wróciło, nie? Więc ja jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że będzie gitara. Ale w każdym razie z tym tutaj, z tą rurą, nie? To trochę przypał. Całe szczęście, że tam na dole u tych sąsiadów to w ogóle jest jakiś syf. W każdym razie jest mieszkanie całkowicie niewyremontowane. Tam ktoś je wynajmuje, jacyś studenci i nie mieli żadnych pretensji o to, że tam się ta woda wylała, nie? Tu mamy wejście do mieszkania. Tutaj w lewo mamy takie pomieszczenie, tutaj się idzie dalej do mieszkania. No i właśnie to pomieszczenie, dla tych, którzy nie oglądali pierwszego filmu, to jest tak zwana liftowa zona i to jest taka, no, strefa w sumie nieprzynależna do tego mieszkania, tylko przynależna do budynku, bo to jest taka strefa tutaj zaraz za tą ścianą, na którą teraz świecę, to jest winda. Czy za tą ścianą jest winda. No i właśnie przy windzie tutaj w tych budynkach są takie puste strefy i wszyscy mieszkańcy na wszystkich piętrach sobie te strefy tak jakby, no tutaj stawiają takie ścianki i zamurowują, wmurowują to w przestrzeń swojego mieszkania po to, żeby narkomani i alkoholicy się tutaj nie zbierali. No i to jest niby takie nielegalnie zachwacone, tak nielegalnie przejęte, ale to jest podobno standard w tym mieście i nikt nic z tym nie robi, nie? Też był jakiś wątek, to znaczy się to był jakiś hejterski wątek według mnie, no ale w każdym razie się pojawił, że kraty w oknach to od razu też o czymś świadczy, czyli że sugestia, że to musi być na pewno no jakaś niebezpieczna dzielnica albo nie wiadomo co. Ale rzeczywistość wygląda w ten sposób, że kraty w oknach to też jest standard w starych budynkach w całym tym mieście i to nie ma w ogóle nic wspólnego z bezpieczeństwem, bo ogólnie to zarówno ta okolica, jak i cały kraj tak naprawdę to jest w sumie chyba jeden z najbardziej bezpiecznych krajów, w jakich kiedykolwiek byliśmy. Tutaj się praktycznie nic nie dzieje, jeśli chodzi o jakąś taką przestępczość. Znaczy się dobra, na pewno się dzieje, ale jest ta przestępczość na bardzo niskim poziomie, więc nie, te kraty to one nie są związane z jakimiś potencjalnymi przypałami, a są związane z tym, że tutaj tak po prostu to wygląda, nie? Nie wiem, dlaczego się je wstawia, dlaczego się je wstawiało, bo w nowych budynkach tego oczywiście nie ma, ale no w tych starych to jest bardzo stary budynek, pewnie ma kilkadziesiąt lat, no to to jest standard. No a tutaj sypialnia, no to co, zmieniło się tyle, że powynosili te śmieci, co były, nie? Ogólnie to te śmieci, które nie wiem, czy ja to będę w stanie wam pokazać. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy to jest tutaj. A, tak, tam widać. No, pewnie nie widzicie tu na kamerze, ale w każdym razie one tam leżą na trawniku. Te śmieci, które oni stąd powynosili. Cieknie z grzejnika nam woda.
Сама она капает через то, что этот.
No.
Tutaj się zrobiła kałuża.
Тряпка yo'qmi?
W ogóle nie zauważyliśmy tego, nie?
Yo'q de.
Jak przyszliśmy.
No, wujek teraz założył, że skąd ta woda, nie?
No, to chyba ci pracownicy, co tam wtedy czyścili to mieszkanie, to chyba oni coś namieszali, tak mi się
Раму. Лампа хорошая, но почему-то
Все-таки поменяй, да?
wydaje.
Лампа так
Bo wcześniej było sucho normalnie, jak przychodziliśmy, zanim oni się tu pojawili.
Вообще tashlab topolgan.
Kurde, ten cieknie, sąsiedów raz zatopiliśmy już i teraz dalej ogrzewanie i woda kropi i wujek chce zakręcić.
Z grzejnika przecieka, nie?
Z grzejnika przecieka woda.
I idziemy do tego zarządcy po klucz.
I idziemy, żeby klucz wziąć gazowy, bo wujek chce zakręcić. A znasz hasło? Stój tutaj, chyba było 37, dobra? Stój. 36, 67, chodź. Ja bildim, bular ochganda man kodini bilolmasdim lekin.
Ha.
Assalamu alaikum.
Nechinchi etajga ko'chib 9mi?
Ikkinchi.
Ha, ikkiga sizlar keldinglar.
Ha.
Ha, xush kelibsizlar.
Rahmat, sizlar tepadan pastdanmi?
Да, yo'q, 7.
A, yettimi? Rahmat. Xo'p, rahmat. Państwo siódmego piętra, ale mili są. Zobacz, nie?
Nie wiem, co mówili.
Witamy, dobrodoszli. Czyli, że witamy, że dobrze się rozgości, coś tam w stylu, wiesz.
Powitali nas nowych sąsiadów, tak? O.
Я Ахтюрак я попросила, он меня сюда отправил. Можно газовый ключ?
Сейчас я это.
Все хорошо, я подожду. Na górze, na drugim piętrze, czy tam na trzecim mieszka Damko.
Czyli zarządca.
Ten pan Ichtior, zarządca. On powiedział, że ja nie mam, ale na dole sąsiad ma, iść do niego, nie? Ja mówię, okej. Przyszło mi taka, wiesz, zestresowany, bo w ogóle pan otworzył. Rosjanin chyba, nie wiem, nie? Ja tak mówię, o kurde, okej. I powiedziałam, że przez pana polecenie przyszłam, że wyprowadziliśmy się niedawno do tego bloku, tak? On pytał, pytał, zrozumiał, mówi, że dobra, zaraz.
Вот.
Все, спасибо, минут через 10 вам принесу.
А вот так регулировать, знаю, кто там будет включать.
Дядя, они разбираются, да, они сейчас все сделают.
Есть? А, вот хорошо разговариваешь, молодец.
Spasiba.
Да?
Спасибо.
А, <laughs> спасибо.
Грамотно института, да, я вот где учился, да?
А в смысле, на русском разговаривать?
На русском, да.
Ну, я с детства на русском, мы все на русском говорим.
Вот, где жили раньше?
В Ташкенте?
Ну где, в каком месте?
Новая Ташми. А как вас зовут?
Я Геннадий, дядя Гена.
Дядя Геннадий. Меня Фарангиз зовут.
Дядя Гена,
Все, дядя Геннадий, тогда спасибо. Минут через 15-20 сейчас дядя сделает, все мы принесем.
Он знает, что инструмент у меня большинство все есть. Мы вот подвал, там все делаем.
Все. Угу.
Я вот старенький, но немножко лазю, еще силы есть.
Хорошо, что такие соседи, как...
Ну, потихоньку лазим. Ну ладно.
Ja myślałam, że dobrze mówisz, to on do mnie mówi, że jestem miła, nie?
No.
On mówi, dobrze po rosyjsku mówisz.
Tak, bo on myślał, że co, że ty jesteś z...
No wiesz, wygląd tam, Uzbeczka jestem, tak? No nie jestem jak Rosjanka albo jako... Dobra, nie Rosjanka, nie mam jakby urody słowiańskiej, o tak.
Tak. Nie, bo ogólnie on miał na myśli to, że nie wszyscy po prostu Uzbecy mówią po rosyjsku, tak?
Tak, tak.
Tak.
Cześć! Cześć! Dzień dobry.
Farcia, jako że jest wielojęzyczna, to mówi doskonale po rosyjsku. Prawie tak doskonale jak po polsku.
No tak, właśnie.
No ale ogólnie pan specyficzny, nie? Trochę.
Ale taki był miły, zadowolony. Uważaj na kota.
No to... Mówił, że jak potrzeba, to on ma narzędzia wszystkie, nie?
Tak, tak, tak.
Że... Można A na początku był taki, miał taki XD na twarzy, nie?
Zamknij drzwi.
Mam wrażenie.
Tak, w ogóle kto przyszedł? Dziewczyna przyszła, co to jest, nie?
No. O co tu chodzi?
Ale nie miły, ja takich właśnie sąsiadów lubię, wiesz, bo dużo gadają, co prawda? Ale wiesz, taki wiek ma i starsza osoba, raczej sam mieszka.
No.
Więc ja się z starszymi się dobrze dogaduję. Z babciami, z dziadkami.
No. Ale dobra, to co najważniejsze to mamy. Zaraz będzie operacja na grzejniku.
Этот плиту возьмем пока? Да?
O,
Ja o'zim o'zinglar qilaveringlar bo'lmasam.
Перепады, да, этих американцев. Хороших глупых.
Idziemy oddać klucz.
Aha, hop, aptekaga bo'lmasam.
Все сделали? Получилось.
Да, все не течет уже. Hop. Aha. To jest bardzo śmieszne.
Ten pan z Damkonu?
To jest damkom, no, to jest taki zarządca tutejszy, bo on ten...
Już chyba piąty raz to mówiłem w tym filmie, ale dobra, <laughs> mniejsza o to, nie? Co on?
Zapamiętajcie proszę, drodzy widzowie, damkom to będzie ten pan zarządzający, dobra? Tak go nazywamy.
Tak, żebyśmy nie musieli tego powtarzać.
No tak, ten damkom mówi do mnie taki, ale miło ogólnie jest, wiesz? Co córeczko, czy wszystko pomogłem, czy wszystko jest okej? Jak coś potrzebne, to dzwoń, mów, nie? Bo sąsiadów zatopiliśmy i mamy na dole ich dywan, wiesz? Nie dywan, a... Dywan to po rosyjsku, a po polsku?
Łóżko.
Nie, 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 nie.
Jest.
A nie, dywan, dobra, dywan, <laughs> dywan.
Kanapa.
Dobra, na podłogę.
A, dywan. No.
Zatopiliśmy dywan, nie? Mama to zabrała u siebie, bo on ma ciepłą podłogę, rozścieliła. Jeden dzień to wyschło i przyniesie tutaj, nie? A tych chłopaków nie ma. I on mi mówi, żebyśmy tam do pierwszego piętra poszli, tam jest apteka na dole. I żebyśmy zapukali do pani Azizy i ona to zabierze, nie? I mówi, czy wszystko jest okej, wszystko jest dobrze, jak coś potrzebne, to proszę dzwońcie, wszystko pomożemy, wszystko zrobimy, witamy was. Córeczko, córeczko, do mnie cały czas mówię. A wiesz dlaczego on tak robi?
No.
Bo mi się mama spodobała.
Twoja mama, tak?
No.
<laughs> Dlatego tak się do ciebie podlizuje, tak?
No tak, bo to jest moja matka, nie? Ja już wiem, Zobacz, tu mam mieszkanie, oni tam biegają, tam jest jakaś wielka siłownia, Mati.
No, siłownia widzę.
Ale fajnie, to jest tutaj dom, to jest ile? Kurde, 100 metrów mamy siłownię, to jest najlepszy, wiesz, naprawdę. Kurde, ale fajne, nie będzie wymówek.
Nie będzie wymówek. Jeszcze w ogóle też taka ciekawostka odnośnie tego naszego mieszkania. Dzisiaj mi mówiłaś, znaczy się mieszkania, tego budynku, w którym mieszkamy, to oni tam mają jakieś takie swoje zwyczaje świąteczne, tak?
Tak, tak, tak. Zauważ, albo daj taki obraz, teraz nagramy. Zauważ, leżą tam przy wejściowych drzwiach na ulicy drewniane rzeczy, te obramowanie drzwi, tak?
No.
Ja do mamy dzwonię, mówię, mama, przecież ty pracownicy nie zabrali tego, o co chodzi, nie? On mówi, spokojnie, że oni sąsiedzi poprosili, żeby zostawili, bo zaraz w marcu będzie Nawruz, nowy rok nasz muzułmański i wtedy oni pod sumalek to będą pchali.
No. Aha.
No i właśnie dlatego też to zachowali i oni ogólnie tutaj każde święto wszyscy się zbierają, coś robią. Więc dla nas, dla kontentu będzie dobrze, wiesz? Ja ogólnie lubię takie rzeczy, jeżeli coś mi będą przekazywali, a organizować, ja z chęcią, bardzo lubię jakieś takie ja lubię organizować po prostu, coś tam kombinować, nie?
No ale generalnie sam fakt, nie? Że oni tutaj tak, no jakoś tak próbują się ze sobą integrować, nie?
No, bo jeden dom taki jest, nie jest, wiesz. Ale fajny bardzo, mi się to podoba właśnie. Bo oni każde święto coś robią, gotują, wołają, orkiestr gotuje na ulicy, wiesz, siedzą.
Fajnie, a teraz idziemy do sklepu po coś do picia, bo my tam już chyba ze 2 godziny jesteśmy dzisiaj, nie? Która to jest godzina?
Bardzo, no.
Teraz 19:36 jest.
O 17, to 2 godziny równo.
No, 2 godziny już tam jesteśmy.
O, i tu gorące chleby robią, to też blisko do nas.
No, a ogólnie widzowie, jeśli macie dla nas jakieś w ogóle takie pomysły odnośnie kontentu tutaj z tego mieszkania, co byście chcieli zobaczyć, czego byście chcieli się dowiedzieć, dawajcie znać w komentarzu, będziemy starali się nagrywać, nie? Bo będzie i dla was fajnie, i dla nas fajnie, bo będziemy mieli ciekawe pomysły, nie?
No. Tak.
Dawajcie znać w komentarzach jak coś, a my wchodzimy do sklepu.
Rahmat. Ej, to jest dobry znak, wiesz, zobacz, kto przyszedł. Co ty? Sy.
Drzwi otwarte.
Автоматом <laughs> Rocky тоже, да.
Roki, daj.
Chodź. Opa. Wchodzisz czy wychodzisz? Wchodzisz czy wychodzisz? Nie, to nie. Na razie. Przyszedł ziomek wujków.
Tak, przyszedł.
Gadają o rzeczach, których nie rozumiemy.
Tak, bo oni gadają, że jaki ma tam być, wiesz, rodzaj tego prądu, uziemień, coś tam, no.
Uziemienia. Ile tych gniazdek, wszystko tak, nie?
Ile tych gniazd, wszystko, widzisz, jednak osoba, któraś ma na tym zna, teraz naprawdę mam taki spokój na sercu, wiesz. Bo zaraz on by zaczął mi gadać takie, wiesz, pytać mnie, ja bym powiedziała, przepraszam.
O co to jest w ogóle chodzi, nie?
Ogólnie to w takich rzeczach fajnie jest mieć przynajmniej jakieś małe pojęcie, a jak nie, to...
Wiedzę, no. Mieć osoby, które mają wiedzę.
No. Wiem też, że napisaliście w komentarzach, nie jedna osoba, że nie bierzcie do pomocy nikogo z rodziny, bo to zawsze się źle kończy, ale ogólnie musicie wziąć pod uwagę, że każda rodzina jest inna, każda sytuacja jest inna i nie możecie wyciągać tego typu wniosków, na przykład dlatego, że u was w rodzinie się coś takiego wydarzyło, bo też musicie zrozumieć, że tutaj jest Uzbekistan, tu jest zupełnie inna kultura, zupełnie inne zwyczaje, zupełnie inna sytuacja, więc jeżeli się na to zdecydujemy, to raczej nie będziemy oczekiwać, że będzie jakiś przypał z tego względu, nie?
No ale... Tak, no. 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 To jest inna kultura, kraj inny, tak. To no. Tym bardziej, że wujki, no nie.
No.
185 и 130 сколько получается?
210.
Так, у нас 130. Да, иди до конца. До конца, иди до конца.
Dobra widzowie, jest kolejna aktualizacja, wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Poszedł właśnie kolega wujków, on z nimi pracuje. Poszedł i czego się dowiedzieliśmy, co nam powiedział?
Przyszedł ogólnie na początku wujkowi mówił, że nie będzie jakby, że nie weźmie pod klucz, tak? Że weźmie tylko hydraulika i santechnika, elektryka.
Remontu pod klucz nie weźmie, nie?
Tak.
No.
A potem przyszedł, tak się uśmiecha, wiesz, no bo on zobaczył metraż, tak? Im jest więcej przecież, to dla nich lepiej, bo oni za metr kwadratowy biorą. I tak się uśmiecha mu do wujka. A może dalibyście mi to mieszkanie pod klucz, co? Wujek mówi, kurde, przecież nie chciałeś tego, tak? Nie, nie, ja mam też chłopaków zaufanych w ogóle. I w ogóle ta ekipa się okazało, że z wujkami razem na jednym piętrze tam, jakby na jednym budynku pracują, przy ich projekcie pracują, tylko wujkowie robią tam z klimatyzacjami takimi dużymi ogrzewaniami, a oni, wiesz, takie malowanie, nie?
Przy ich projekcie pracują.
I ceny podał dwa razy mniej, tak? Bo podał, to jest nieostatecznie.
Dwa razy mniej niż ostatnia ekipa, która nam
Bo ostatnia ekipa mówiła, że chce 130, 120 dolarów za metr kwadratowy pod klucz, czyli że wszystko robią.
dolarów za metr kwadratowy pod klucz.
A on powiedział 75, a potem wujek powiedział, że ale bez obiadu, że wiesz, wlicz wszystko tak, żebyście sami tu robili wszystko, żeby my nie musieli jeździć, bo daleko mieszkamy, tak?
Tamta ekipa powiedziała 120 czy 130, a on 75, nie?
Dwa razy, no. A to 75.
I właśnie wujkowie powiedzieli, że on jest ogólnie sumiennym pracownikiem, no ale nie wiedzą, jak ta ekipa jego, nie?
Tamta ekipa pracuje, a więc w poniedziałek oni zobaczą, bo pójdą do pracy, bo dzisiaj jest sobota.
No.
I zobaczą, jak oni tam na ósmym piętrze pracują, że wszystko ładnie, dobrze wygląda, to może by się na nie zdecydowali. I powiedzieli, że do dwóch, minimum 2 miesiące zrobią.
No. Ciekawie się zmienia sytuacja, zobaczymy, jak będzie. Na pewno będziemy was informować też.
No, informować i nagrywać, oglądajcie to.
Koniecznie też dajcie znać, jak to w ogóle cenowo wygląda w Polsce, bo jestem mega ciekaw, nie?
Ja też mega ciekawa jestem.
Pod klucz ile bierze robotnik za właśnie taki remont.
My tymczasem uciekamy, idziemy do mamy.
Tak, tymczasem idziemy do mamy. W tym odcinku to by było tyle. Widzimy się w następnym z kolejnymi update'ami. Trzymajcie się, cześć.
Я свет потушу тоже. Все, кино не будет.
See ya.